W tym roku już po raz dziesiąty organizujemy Ogólnopolski Konkurs Wiedzy z Finansów i Rachunkowości. Jest to konkurs, który rokrocznie przyciągał reprezentantów około dwunastu szkół z całej Polski. Najdalej gościliśmy młodzież z Wieliczki. Mamy trzynaście szkół, to są najlepsi z najlepszych, finaliści pierwszego etapu, który miał miejsce w szkołach. Łącznie trzydziestu dziewięciu uczestników dzisiejszego finału i to są reprezentanci czterech województw: zachodniopomorskiego, pomorskiego, kujawsko-pomorskiego i wielkopolskiego.
Partnerami konkursu jest Stowarzyszenie Księgowych w Polsce, Oddział Okręgowy w Koszalinie, który już od dziesięciu lat jest głównym sponsorem nagród. Przewidziane za pierwsze miejsce nagroda pieniężna w wysokości tysiąca złotych, za drugie miejsce sześćset złotych i za trzecie miejsce czterysta złotych.
Czas trwania tego etapu to czterdzieści minut. Ten etap, proszę Państwa, to są dwa zadania. Za te zadania można dostać dwadzieścia punktów. Rozpoczynamy od podpisania pracy.
Jeżeli chodzi o tę część teoretyczną, to Państwo tutaj byliście zdecydowanie lepsi, a w tej części właśnie tej, tych zadań otwartych, to to drugie zadanie było przez Państwa w większości poprawnie rozwiązane, a pierwsze no, wypadło troszeczkę gorzej.
Maciej Lis z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Sierpowicach zdobywa trzecie miejsce i zapraszamy panią profesor Lucynę Kuczkowską. Alicja Lejk z Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kartuzach. Pierwsze miejsce trafia do pana Michała Macieszyna z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Czesława Miłosza w Gryficach.
Prawdę mówiąc, trudność sprawiły mi te pytania, które były właściwie z toku nauczania. Zdążyłem o nich zapomnieć, w sensie o informacjach, które miałem przez tok nauczania, ale z tego, do czego byłem przygotowany do konkursu, no to nie były problemem.
Oczywiście to nie jest moja tylko zasługa, bo razem z koleżanką e, Krysią Grudecką przygotowujemy uczniów do e, i egzaminu zawodowego, ale jednocześnie mamy takich, którzy się są wybitni, czyli tacy, którzy są zafascynowani tą rachunkowością.
Na trzecim miejscu uplasował się Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kartuzach. Zapraszam panią profesor Małgorzatę Klasę do odebrania pucharu. Zespół Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Bydgoszczy. Zapraszam panią profesor Ewelinę Targańską. Pierwsze miejsce zajmuje Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Czesława Miłosza w Gryficach. dziesięć lat temu zainicjowaliśmy ten konkurs, żeby w pierwszej kolejności promować wiedzę z zakresu finansów i rachunkowości, też żeby promować nasze kierunki kształcenia, w tym właśnie kierunek finanse i rachunkowość, i żeby mieć do czynienia z tą najzdolniejszą młodzieżą, pasjonatami finansów i rachunkowości, żeby im wskazać, że to jest dobry kierunek nauki, kształcenia. Potrzebni są specjaliści z tego zakresu, no i chcemy nagradzać tych najlepszych.